Cześć widzowie, witajcie z nami Mikołaja, oglądamy. Ostatnio wystartowała nowa gra Squad Busters. Mało gram, więc nie mam za dużo, ale dobra. Przed odcinkiem, gdzie, będzie, gdzie będę wam pokazywał Squad Busters, zaczniemy gierkę. Nie wiem, może nagramy dziesięć odcinków z tej serii, zobaczymy. E, najpierw musimy otworzymy Star Dropa. Nie chce mi się wbijać tego, tego legendarnego, bo nie ma czasu, ale sobie otworzymy Star Dropa. Sorry za lagi, widzą. A, a jeszcze, no. Więc kre, klik, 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 klik. No nie wyszło trochę. No dwadzieścia pięć zawsze to coś, wolałbym monetki, ale... Więc widzowie, yy, możecie, co myślicie o zrobieniu do klubu własnego w Brawl Stars, bo był kiedyś, ale niestety zniszczył, niestety. Ale dobra. Na koniec widzowie streama zagramy jedną grę i wygramy gierkę, nawet może jakimś tam skillowym zadymiarzem, po to, żeby zobaczyć. Więc widzowie, zaczynamy grę Squad Busters. Cięcie. Więc widzowie, wchodzimy do tej gry. Wczytywanie, więc wchodzimy. No nie, jeszcze raz mi to robię. Nie wiem, co się dzieje, ale dobra. Wczytywanie gry Squad Busters. Czekajcie, ja tylko ustawię, byle wiecie, byle co, zaraz wracam. Dobra, widzowie, już jest. W ogóle o co tutaj do działa? Przyjdź barbarzyńskie, okej. O kurczę. O. O, o. Dobra, dead. Nie wiem, widzowie, to jest trochę trudne, ale dobra. Skrzyneczka jakaś. Cena skrzyni tyle. U. Wybierz postać, którą dołączy do działu. El Primo by się wydaje. Chcę El Primo. Super, twój oddział jest coraz silniejszy, właśnie widzę. Trzeba włączyć turbo. O, wal, wal, wal do nich. El Primo. Widzowie, ta gra jest bardzo fajna. O Jezus. O! Wybierz postać, która e, bierzemy jest w tego. O kurde, idziemy. Czekaj, to trzeba bić. Uuu. Jaka to widzowie jest fajna gra. Czekajcie. O. Chyba to jest taki smuczek, ale nie wiem, może. Wydaje mi się, że tak. Oj! <gasps> Klejnoty, to jest samouczek. Kopalnia klejnotów otwarta. Inni gracze tak, że polują na klejnoty. O kurczę. Przeciągi, aby się poruszać. Dobra. Dojazd, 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 dojazd. Witam, witam. A, a. Uciekamy. Watson. Bijemy Watsona. Uciekamy! Bijemy to.
A, następnie! Choja, co tu się dzieje? Ale ta gra jest trudna. Nie wiem, żartuję, ona jest fajna. Nie, niektórzy mówili, że lepsza od Brawla, ale nie wiem. Ja tego nie powiedziałam. O. El Primo. Gdzie to idzie? El, El Primo. O nie. Właśnie, co tu się dzieje? Na, na ręce. Kurde. Widzowie, to była taka gra. Nie wiem, co tu się działo, ale chciałam wam pokazać. Okej. Ty jesteś dwudziesty drugi. Kurde, jeden, Max miał jeden, no, więcej. Ale dobra, życie, widzowie. Już ogarnę trochę, o co chodzi. O Jezus. A moja nazwa to... Eee, widzowie, nazywam się Batman. Jak widzowie się nazwać? Batman? Czy jak? Mikitobatman. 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 No, myślę, że to będzie git. Mikitobatman. No, to ma tak, bo chciałem się w realu nagrać, tylko... Ale trochę. Cześć, jeszcze możemy gierek zagrać. O co tutaj chodzi? Dobra, czekaj, ja sobie, widzowie sobie zobaczę tutaj trochę. Samemu zaraz widzowie wbijamy. Więc robię szybkie cięcie. Dobra, widzowie, więc zaczynamy nowe. Łąka, turbo, bo mocno. Dobra, każda bitwa teraz będzie. Sześć gierek mogę zagrać, widzowie, więc ten odcinek może potrwać dwadzieścia minutek. No zobaczymy. A tak, dobra. Już wiem. Okej, okej. El Primo bierzemy. Ja chcę El Primo. Chyba El Primo. Nie wiem, czy El Primo jest dobre, ale dobra. O kurde, używam turbo przez przypadek. Proszę mnie zostawić. El Primo. Sigma. Ała. Przestańcie. Widzowie, ile ta gra ma? O Jezus, ojcz. Trzy, ja tutaj idę. E, Grega chyba wezmę. Albo dalej nie tego. Wezmę tego. Widzowie, trochę będzie to trwało, ale jak skończymy, no to chwila może to potrwać, widzowie, ale spróbuję nie wszystko wam pokazywać, albo wyciąć niektóre rzeczy w montażu jeszcze lepszym niż teraz, co robię. Bo robię teraz taki słaby. Line not. Jesteśmy w top trzy, dobrze. Zabijamy go i uciekamy stąd. Jezu, dobra, mamy. Lecimy. O, ten. Bijemy go.
O. O. Dobrze. Zabiła. Zabijam! Ja jestem dobry. Karolina, pozdro. O, uciekam. Za darmo? Idziemy po. E, El Primo, chłop. Mm, barbarzyńca wala. Nie wiem czemu, ale dobra. O, Karolina. A, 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 Karolina jest dobra. El Primo wiemy. Karolina. Karolina, nie uciekniesz. Ej, ta gra jest fajna. Chyba El Primo zabić jej. Dobrze. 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 Dobrze, jesteś w kozim rogu. Właśnie nie wiem, co tu się dzieje. A, czemu jest tylko jeden duży? Mniejsza. Ja chcę to. Nie wiem. Primo weźmę. Chcemy drugiego brata El Primo. Dobra, widzowie, wytnę wam to, bo i tak jestem pierwszy, więc dobra. Jemy go. Albo widzowie, jednak nie wycinam wam niczego. Bo to może być dobre. Nie wiem, gdzie on jest. Właśnie. Dobra, G G widzowie. A chyba zapomniał, że jest takie coś jak otwieranie skrzyń. O Jezus. No, G G widzowie, wygrana. Pokażę wam, jak już wygrałem. I zobaczcie, osiemdziesiąt miałem. osiemdziesiąt dwa mam. Pozdro. osiemdziesiąt dwa klejnociki. Nice. No jejciu. Karolina. Niestety niektórzy są załatwieni przeze mnie. No. Mhm. Burger też był dobry, ale niestety burgerek. Otwórz skrzynkę, widzowie. Idziemy otwierać skrzyneczkę. Widzowie, o, zwykła. O Jezus. Duża. Bardzo duża. Zwykła. Dobra, coś się niech trafi dobrego. Sam zwykła. Oj. Nie wiem. Ehe, nie wiem, o co chodzi, ale okej. Okay. Bożenica. A, że jak będę miał... O, mogę go rozwinąć, tak? O, barbarzyńca zwykły. Postać. Hmm.
Podróż oddział, odbierz nagrodę, widzowie, idziemy. Mhm. Widzowie, czekajcie, bo ja jestem gdzieś daleko. O, po, Colt. Colt jest. Słych. Widzowie, nie wiem, kto jest dobry w to, ale dobra, idziemy, widzowie, cięcie i zobaczymy się w grze następnej. Można, mogę jeszcze pięć zagrać, więc ten odcinek może trochę trwać. Papa. Widzowie, włączyłam nagrywanie pod koniec, żeby, żeby was nie przynudzać. Jestem jak... Jestem top jeden. Yy, topkę może kiedy sprób... Nie wiem. Jakbym grał od początku, to może bym próbował bić topkę polskiej, ale no nie. Więc wiesz. Dobra, widzowie, G G, prawie sto punktów. Nice. No, dziesięć minut odcineczek, widzowie, trwa. A ja mam tutaj mało czasu, więc będę wam pokazywał koniec, koniec, koniec po prostu. Więc dobra. Beka, beka siebie. I tutaj teraz jakieś nagrodziki i będę wam koniec. Właśnie skrzyna, skrzynia, skrzynia. O, o, rzadka skrzynia. O, widzowie, co to jest? Pierwszy raz rzadka skrzynia. Dynamike! Dynamike'a zdobyłem! A, ale fajnie. Księga, o co chodzi w księdze? Zdobywaj. Aha. Odkryj szkielet. No dobra. Co ja mam tutaj? Mogę tak klikać sobie? A, że ja odkryłem ich. Dobra, widzowie, to się widzimy w następnym końcu, albo tak trzydzieści sekund, albo koniec. Więc widzowie, cztery mamy jeszcze gierki, więc widzowie, papa. Jeśli nie papa, no. Czekamy. Kurde, widzowie, ni- niestety mnie zabili. No dobrze, dobrze trochę był goście. Coś tam potrafił. Dobra, zawsze to coś. No niestety, nie mogło być tak fajnie. Jak, jak chciało się. Będzie ścieżka. Dobra, dzięki. No niestety, widzowie, jeszcze mamy trzy gierki, więc pokażę wam następne wyniki. Po, po. No, zobaczcie. Dobra, widzowie, witam. Niestety pierwszego miejsca nie dałem rady, przegonił. Nie. Czekajcie, jakie to jest. Ja byłem w top trzy. E, what? Dobra, życie? Ale dobra. Epicka, widzowie, epicka skrzynia. Nie, epicka skrzynka, widzowie. Musi coś być. Ile jesteś to na dochodzi. Widzowie. Król barbarzyńców? Uuu. Dobrze. Okej. Okay. Te zadanka. Sklep jest coś chyba nie odebrany. Oferty za darmo. No właśnie, taka rzecz jest. Mega L Tiger? Jasne. Jakie rzeczy? A ja, widzowie, tego nie mam, nie było unboxingu. Robimy jeszcze raz, widzowie, unboxing. Tutaj unboxing. W środku król barbarzyńców epicki. Raz, dwa. Dobra, to jest rzadka, ale okej.
No dobra, znowu. No to zaleka to będzie jakieś słabe pewnie. Ale wierzmy, że coś może być. Ej, za darmo. No to co za hajs można tu kupować, ale chwilowo chyba nie. Widzowie, chwilowo nie kupuję. No. A, no dobra, no to widzowie ostatnie... Ile gier? Trzy gierki? Czemu trzy? Widzowie, dobra. Nie wiem, pociągnijmy ten odcinek, jeszcze tak zagrajmy z trzy gry i koniec tego odcinka. Będę wam pokazywał e, wyniki, żebyście, żeby nie było przenudzania, a potem zagram ostatnią grę w Brawl Stars i otworzymy Star Dropa. Dobra, to zobaczycie wyniki zaraz. Kurczę, widzowie, prawie było drugie miejsce, z kilka mi dwa mi zabrakło niestety, no ale dobra, trzecie miejsce, ostatnie. Po tej ostatniej dwie gierki, widzowie, już koniec. Bonus, bardzo dużo, to bardzo dużo. Czekajcie, widzowie. Ile mogę? Dwa. Dobra, ostatnie, widzowie, dwie gierki. Pokażę wam wyniki i potem idziemy otworzyć Star Dropa tylko w Brawl Stars i koniec odcinka. Więc widzowie, pa, się to zobaczycie, jak mi pójdzie. Niestety widzowie mnie zabili, ale otwieramy. Bo ich dwóch niestety nie miałem szans. Widzowie, ostatnia gra i po tej grze już jest... No i po tej grze idziemy na Brawla, jedną grę zagramy i spadamy. Więc widzowie, ja chcę przypomnieć wam o łapeczce w górę i subiku, że tak się staram i tyle poświęcam dla was czasu, bo szczerze, teraz niby to trwa ten odcinek teraz piętnaście minut, ale wyobraźcie sobie te gry, gdzie do końca byłem, to trzy minuty trwa taka, więc no musiałam poświęcić, a nad montażem może dodam jakieś rzeczy, bo chcę, żeby, żeby nie było tak, że tylko robię takie przez Mobizen, może przez CapCuta jakoś, nie wiem. Ale chwilowo idziemy, widzowie, dalej już grać, nie przedłużam wam. Ostatnia gra, pokażę wam wynik ostatniej gry i potem idziemy jedną grę w Brawlu i idziemy, więc dobra. Zaczynajmy. No widzowie, tym razem trzecie miejsce, no, no niestety, niestety. Eee, ale dobra. Idziemy, widzowie, otworzyć i przechodzimy znowu do Brawl Stars, do ostatniej gierki i idę. Proszę. Jak ja? Rzadka chyba. Proszę. Coś tu fajne. Nowa postać! Medyk. O. Widzowie, ile jest postaci?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwadzieścia. dwadzieścia muszę jeszcze zrobić, a mam tak z siedem, no niestety. Czyli dwadzieścia siedem jest. Eee, jaki to Batman, no nie najlepiej wygląda te profilowo, no ale... Kur, kurczaka, no nie wiem, Dynamajka bym ubrał. A, tutaj są jakieś, ale to nie ma. Więc widzowie, przechodzimy do Brawl Stars, do ostatniej gierki na jakimś wybiorę sobie i na Star Dropa na koniec. Zobaczymy jak szczęście. Czy daliście łapkę w górę i czy będzie szczęście. A jak daliście, to może i będzie, a może nie. Zobaczymy. Więc dobra, mordeczki, wchodzimy tutaj właśnie Drago, właśnie jest tutaj, nie wiem czy mówiłem, ale nie wiem czy było, ale dobra. Eee, widzowie, wchodzimy do gry. Ojej, czy dla bot, na bot, no ale dobra, to tym bardziej zrobimy. Ale dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No to sobie na boty zrobimy, no to dobra. No niestety widzowie, na boty jest gra, ale no to nie zna, nie, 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 nie to, to i tak sobie zrobimy tutaj top trzy, top, wygramy z top jeden oczywiście, nie top trzy. Mm, plącze mi się, więc top jeden, a nie jakieś top trzy załóżmy. No na bazie mam taką jakąś piętnastą rangę. Myślałem, że będą. No niestety, no że na boty mam. Pewnie przegrałem, nie wiem, no ale życie. O! Nie. To się nie dzieje, widzowie. Czwarte miejsce to jest wygrana, ale na boty? E, widzowie, ja otworzę, ja widzowie zagram jeszcze jedno. Tego nie zaliczam, widzowie. Nie zaliczamy tej gry, bo to, że waliłem się w top cztery, możecie napisać widzowie X D i wtedy przypnę wam serduszko za tą akcję, jak dotrwaliście i zostawcie lajka za to, bo szczerze, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. O, o kur... Dobra, widzowie, na farcie dałem radę. Nie wiem, czy to były boty, ale chyba nie, bo nawet dobry tempo, ale sprawdzimy. Nie wiem, czy to były boty. Sprawdzę na nagraniu, widzowie. Ej, więc no, nie wiem, czy to były, ale chyba nie są to boty już. O Jezus, ale lag. Idziemy, idziemy. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. To może by, bo, mogą być słabi gracze, ale boty to nie są chyba. Dobra, ee, no to czekajcie. Więc już mam mikro.
No, dostała, dostała. Kurde, widzowie! No niestety, ale top cztery to byli chyba normalni gracze, mi się wydaje, bo no nie byli to jakieś największe boty. Niestety szesnasta ranka jednak na nim. Dobra, widzowie. Zostawcie teraz lajka, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Widzicie, zostawiliście lajka. No teraz chyba ktoś nie zostawił lajka. Chyba też. O, zostawił, zostawił właśnie te osoby teraz lajka i epicki stardropek jest. Więc otwieramy. Właśnie, no dobra, zawsze to coś. A widzowie, napiszcie, czy, o, czy włączyć swój klub w Brawl Stars. Odbierzemy w ogóle sobie tą nagrodę. A, tam myślałem, że start. Ale dobra. Więc widzowie, papa, yy, mam nadzieję, że zostawiliście jeszcze subika, jak może nie macie. Z, bo bardzo dużo czasu poświęciłem na to. No, nałóżmy jeszcze może dodam jakiś dodatkowy montaż zamiast tylko tego cięcia Mobizen. No więc e, odcinek praw trwa dwadzieścia minut, więc ja chcę was bardzo serdecznie pożegnać i, i napiszcie, czy chcecie więcej odcinków, ale pewnie będzie seria, więc pa pa. Okej, e, jeszcze coś mam do was do dodania. Założę niedługo swój klub, jednak na pewno, nie jest, że czy wy będziecie chcieli, czy nie, ale no, na pewno założę, ale to niedługo. Więc dobra, widzowie, teraz już tak na serio. Pa! Pa!